Kolejną zasadą jest umysł pod kontrolą i słuchajcie, tą zasadę ja uwielbiam, ponieważ ta zasada wbrew pozorom wydaje mi się, że nie powinna być tak daleko, ona powinna być wymieniona właściwie nawet na trzecim miejscu, a nawet na drugim, ponieważ okazuje się, że nasz mózg, tak dokładnie brzmi krok 12 albo zasada 12 według Napoleona Hilla, mózg, został skonstruowany w oparciu o mechanizm przetrwania. Jeśli mielibyśmy się zastanowić, to strach jest najlepiej przebadanym zjawiskiem wszechczasów. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy potomkami tchórzy. Potomkami tchórzy i oczywiście ktoś mógł powiedzieć, ale ty zaraz, co ty gadasz jakieś głupoty, ja nie jestem tchórzem. Mówię, każdy z nas jest trochę tchórzem, bo gdyby nie tchórzostwo, to byśmy nie przetrwali. Dam wam bardzo prosty przykład. Wyobraźcie sobie epokę kamienia łupanego i w epoce kamienia łupanego optymista i tchórz stali na placu i usłyszeli trzask w lesie. Optymista mówi, nasi znajomi wracają z polowania, a tchórz mówi, to nie znajomi, to dziki zwierz. I tchórz uciekł na drzewo. Oczywiście okazywało się często, że tchórz nie miał racji, bo to wyszli znajomi z lasu, którzy wracali z polowania. Ale jak się domyślacie, za którymś razem, jeśli zawsze była ta sama reakcja, optymista zawsze twierdził, że to byli znajomi, którzy wracali z polowania, a tchórz za każdym razem uciekał na drzewo, jeśli w pewnym momencie to nie znajomi wyszli z lasu, tylko dziki zwierz, no to tchórz przetrwał, a optymista zginął. A więc nie miał szans być potem potomkiem, nie miał szans mieć potomstwa i nie miał szans przekazać swoich optymistycznych genów kolejnemu pokoleniu, bo już go nie było. A więc siłą rzeczy, jak już sobie pomyślicie, jaką statystycznie miał szansę na przetrwanie tchórz, to tchórz miał zawsze dużo większą szansę na przetrwanie. I oczywiście, jeżeli byście się zadawali sobie pytanie, czy Polacy są szczególnie jakoś obciążeni tchórzostwem, to mogę powiedzieć, że teoretycznie tak, oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja. No, rozmawiałem z jednym z psychologów i powiedział, że w tym jest dużo sensu, to jest taka moja interpretacja, że Polacy poprzez liczne wojny i poprzez liczne problemy, które mieliśmy z różnymi krajami, które nas atakowały, Najczęściej doprowadziliśmy do tego, że ludzie najbardziej odważni, najbardziej optymistyczni, czyli najbardziej stawiający się, bardzo często zostali wystrzelani na pierwszej linii frontu ci, którzy stawiali opór, a ci, którzy uciekli, schowali się, mogli przetrwać. Może i dlatego też mamy społeczeństwo szczególnie bojące się i jesteśmy uznawani w Europie jako naród o najmniejszym poziomie zaufania do innych ludzi, jak i również podejmujemy jak najmniej drugich prób niż inni, czyli w momencie, kiedy nam coś się nie udaje gospodarczo, to często już nie próbujemy drugi raz, bo się boimy porażki. Inne kraje są bardziej optymistyczne. Ale już uwaga, sama świadomość tego powoduje, że jesteście silniejsi, bo to, co powiedział T. Harv Eker, on mówi, strach jest czymś normalnym, natomiast opanuj kobrę strachu. Jeden z moich mentorów powiedział, mądrość budzi wątpliwość, bo człowiek mądry wątpi. Człowiek mądry może przewidzieć wiele scenariuszów, które mogą się wydarzyć, bo faktycznie te scenariusze mogą się wydarzyć, ale wcale nie muszą. Co wcale nie oznacza, że nie należy podejmować działań. A w związku z tym trzeba opanować kobrę strachu. I teraz, żebyście rozumieli jeszcze, jak funkcjonuje nasz mózg, albo inaczej, jak wykorzystywana jest funkcja mózgu związana z tak zwanym przetrwaniem, uzmysłówcie sobie, dlaczego media faszerują nas strachem. Były badania, które badały takie bardzo znane czasopisma, takie brukowce, w których w tych czasopismach na 17 wiadomości 15 było negatywnych, ponieważ każda negatywna wiadomość przyciąga wasz umysł, bo umysł działa jak radar na wszelkie zagrożenia przetrwania związane z waszym przetrwaniem. A w związku z tym słowo zabili, uciekł, ukradli, oszukał natychmiast wyostrza nasze zmysły. I teraz wyobraźcie sobie, kiedy zaczynacie przyjmować te informacje z mediów, z gazet, z telewizji, z radia, zaczynacie kształtować rzeczywistość nie według tego, jaka jest prawdziwa rzeczywistość, ale ta rzeczywistość futurystyczna, która została wytworzona w wyniku wyselekcjonowanych negatywnych informacji. A więc, moi drodzy, miejcie swój rozum. Zrozumcie, że świat wcale nie jest taki zły, jak to słyszymy w mediach. On oczywiście ma pewne zagrożenia, ale wcale nie musimy żyć ciągłym zagrożeniem i poczuciem strachu, tak jak niektórzy chcą. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w momencie, kiedy przyciąga się waszą uwagę, Wzrasta oglądalność. Jeśli popatrzymy sobie na media, to na czym mediom zależy? Na sprzedaniu czasu reklamowego. A w związku z tym oni żyją z ilości oglądających, a więc robią wszystko, bez względu na higienę waszego umysłu, aby przyciągnąć waszą uwagę i ta uwaga dla nich jest cenna, a nie higiena waszego umysłu. A w związku z tym sprzedadzą wam w czasie reklamowym to, czego być może wcale nie chcecie. I to jest, słuchajcie, niestety, ale brudne. Brudne, wykorzystywane, więc bądźcie świadomi i bardzo często po prostu wyłączcie często radio, wyłączcie telewizor. Jak naprawdę coś się wydarzy, to znajomi was poinformują o tym, że coś naprawdę się wydarzyło, bo informacje złe bardzo szybko się rozchodzą, ale nie musicie faszerować się tymi informacjami i miejcie po prostu pozytywne nastawienie do innych ludzi. Zobaczycie, jak będzie wam się lekko żyło.